Tym razem testujemy spalanie Toyoty Hilux z silnikiem diesla o mocy 150 koni mechanicznych. Tempomat ustawiony mamy na około 98 km na godzinę, co na driveboxie daje równiutką 90. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi 6,1. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy 90 wyniosło 6,5. Tym razem tempomat ustawiony mamy na równe 150 km na godzinę, ale na driveboxie to jest 140. Na obrotomierzu widzimy 2400 obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości to 11,6. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy 140 wyniosło 12,5. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze 26,5. Po dwóch kilometrach 24,2. I po trzech kilometrach 23. Spokojna jazda po mieście 6,8. Dynamiczna jazda po mieście 15 litrów.